Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich. Ja jestem Patryk, ze mną jest...
No ja.
Czyli...
Karol.
Nie znam cię, spadaj stąd.
Dobra, akceptuj.
<laughs> Witamy w kolejnym odcinku z Dead Island Epidemic. Co ja robię? Jak widzicie, tutaj się
Zmieniło.
tło, powiedzmy, tło zmieniło. Teraz już nasz kochany zombiak w klatce.
Menu. <laughs>
Już go nie ma, teraz się powiesił kolega.
Stwierdził, że się iść do dupy.
Tak. A tutaj mamy obrazek fajny z Hakuna Matata. Albo Amianu.
Gdzie?
Ta baba, kurde, tam taka.
A.
Jak z Happy Wheelsów. No. No i trochę się zmieniło, patrzcie, mamy magiczną skrzynkę z lampką w środku. No patrzcie, jak się buja! Uhu! Dobra, to zaczynamy. Dzisiaj sobie pogramy w hordę. Mój koksu. Na piątym levelu, aż nie taki koksu.
Ja na 11.
Nie pyskuj.
A.
Ej!
Jak ładnie szybko wyszukało.
No, tutaj nie jest tak długo. Dobra, mamy tu już. Gra niestety jak zawsze musi umie się skraszować czy coś. Dzieci już polecieli gdzieś w kosmos. Nic. Dobra, bierzemy. Ej, tu mnie impreza ominęła przez was, no co wy?
Nie no, się nie ominęło, się trwa.
Patrzę, jaki słodziaczek, jak ci? On jest z nami?
No.
Ej, też chcę. Taki fajny.
To smok to ma.
Kto?
Smok to ma.
Mhm, też chcę. O, patrz, gruby. Fluta.
Tak to ty.
Nie. Sztachnij się zdrowiem. W ogóle nie kojarzę tej planszy.
No nie, bo pierwszy raz w to grałeś. W to grasz. Ale już masz piątego zombiaka?
Ale gramy w hordy, mam nadzieję, nie?
No tak. Nie, bo to jeszcze różne mapy ci powiem. Wiesz.
Tylko nie wiem, czemu nie mam full screena. No, mam w sumie full screena, ale nie takiego, żeby na dole i u góry pasek ucina. Też tak masz?
Nie.
Będę musiał poprawić. Dobra, majstruję, czekaj! Podłączam bombę do tego.
Nie! Dobra, <laughs> bomba już zaczyna tykać.
Podłączone. Poleciał Bin Laden.
Czemu? Nadal.
A tak jakoś, wiesz? <clears throat> No co ziom robisz? Jeb! Szmato.
Czemu go obrażasz? Może on miał uczucie przed śmiercią.
Patrz, czekaj, pomacham. Puc, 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 puc. Kuźwa.
Co ty robisz? Boże, Patryk.
Leczyłem się. <laughs> Widać.
I nic ci to nie pomogło i tak.
<laughs> Japa. O, mam postęp w osiągnięciu. No, jeszcze tylko 8800 zombiaków. I będę miał osiągnięcie. Patrz, jak to się fajnie świeci, ja to chcę. Drukarka. Dupę, zaraz dupę sobie skanuje on.
O.
Dobry. <clears throat> Co kicasz, frajerze? Psiu! Ta kłoda jest świetna. No wiecie co?
Co?
Ja nawalał se kurde użyć tego super ataku, a ci mi go odpychają.
Ja ci ci.
Wy.
Ja ci wy. To ja byłem.
Obojętnie. Ty gnoju. Lepiej?
No.
Co?
Może ja tu się staram, coś robię, a ten się tego nie docenia.
A co tu doceniać?
Mówi, że to oni.
No nie, currywurst, nie? Kurwy wurst. Smoke. R. Smoker. Nie zgadę, teraz tu idziemy.
Nie, jeszcze nie. Patryk, jak to wygląda?
O tak, podobnie. Czekaj, złapię tą łopatę, czekaj, zaraz złapię ją, zaraz ją złapię. Jeb. <laughs> Ale to słabo, ta łopata jest słaba.
Co ty rzucił przez wodę?
<laughs> Podziwiaj! <laughs> To jest stół, czy to łóżko? Co to kurde jest? W sumie nieważne. One, two, jebu! One, two, jebu, świetne.
Nie.
Tak. Patrz, jebut. <laughs> Jak ja lubię te trzęsienie, co to tam jest.
<laughs> Ej! Czy on utonął, kurde, w komputerze? Ktoś go tak wrzucił, że w stronę komputera i nie ma go. Komputer wciąga!
Siebie już dawno.
Odesłał się ten, co nie mógł, że bez 3 godzin kompa przeżyć.
Jak? Kiedy? Proszę ja cię. Naprawdę, że ja lubię grać, ale spokojnie też, żeby bez grania.
Dobra, dobra, idź. Mhm.
No.
Mówił ten, co mówił, że miesiąc nie będzie siedział na internecie, jeden dzień wytrzymał i koniec.
Tak, bo ty mnie prosiłeś. No to teraz to się wymiguje.
Mnie w to nie mieszaj.
A jak naprawdę było?
Tak jak mówię.
Jasne. Spytałem się. Ej, no wejdź to moje konto, chodź mi achievementy zrobić.
Nie.
Nie.
Japa. <laughs>
No, widzisz. Twój argument się inwalidą.
Nie wypowiada się na odcinku poza tym. Poza grą.
Sam zacząłeś.
Ale do odcinka, a nie bo zaraz się wyzywać.
Jak wyzywasz? Ty mnie wyzwałeś, no proszę ja cię.
A ty to zakończyłeś. Kontynuowałeś.
Ej, bo nie będę hańbi, nie będę pozwalał na hańbę mojego imienia. Co nie?
<laughs> Co ty pieprzysz? Też chcę być takim pieskiem.
Co?
Też chcę być takim fajnym kolesiem.
A nigdy nie byłeś taki fajny jak ja.
<laughs> Psiu!
Brawo, rzuciłeś kłodą.
No widzisz. Dobry jestem, pan. Psiu! <clears throat>
Masz.
Oj, trochę FPS-y spadły, nie? Do góry! O, tak może być. Way free. Jej! Ile jeszcze mapy zostało?
Masz w górnym prawym rogu mózgu.
Widzę.
No to czemu się pytasz? O Boże. O Boże, dwa tarany.
Słodziaczki, prawda?
Ha, ha.
Patrz. To teraz jest 5?
No, bo jeszcze tam ich dzidzio.
Mhm, dobrze wiedzieć. No stój tam! Dostał. Fuck you, szmat. Butcher Open.
Open your eyes.
Potrzebuję chleba. Biedronka. Uhu! Hi. Hello, Cindy. Surprise, Cindy. A, użyłem. O co chodzi z tymi ptakami?
No to jest ulti moje. I kury wursta.
Aha. Jep! Ratatatatata, jep! <laughs> Ale przywalił. Lol. Chapcie. Chapcie, kurde. Wymyśliłem słowo.
Nie pierwszy, nie ostatni raz.
No widzisz. <laughs> Massive Ram.
O, on ma 25,5K życia.
Już nie. Już ma tylko 16.
A ja go nie widzę. O Boże. A pamiętam, co on robi. Unikaj tych czerwonych plamek. Tak podpowiem.
A, chyba logiczne, że nie będę stał w celowniku. Au. No musiał się ruszyć, wracaj tu, szmato. Jaki kangur? Au.
W czymś trzeba być dobry.
No wracaj tu, cwaniaku, chodź no tu. Dawaj na solo. Au.
<laughs>
No co uciekasz? Wracaj tu. <laughs> Ta mina, kiedy on biegł na mnie. Żadnej reakcji. <laughs> Przejedź równa się 0. <laughs> A ustawię się w takim miejscu, że nic mnie nie trafi. Uhu. Stój tam. Patrzcie. Au. No ruszaj dupę. No dawaj, cwaniaku, dawaj na solo, no. No dawaj. Gdzie z tej łopaty No. To będzie fajnie.
Au. Aaaa! Przejęcie 0 znowu. To wy sobie to pobiegajcie po kątach wszystkich, a ja to sobie spokojnie postoję, poleczę się.
Ej, to weź mi skrzeć może.
Sorry, nie mogę. Tarcza! Szmato. A, nieważne.
O, żyję, dobra.
I'm die, I'm die, fuck you.
Mówię, żebyś mi wskoczyła teraz, to nie, ja ci teraz nie pomogę.
To wal się. Ale żeś się kurde ustawił, świetnie. Patrz, giniemy.
O nie, idzie to nie ścinać.
A ten kurde strzela pistoletem na żelki. <laughs>
No, mi pomaga.
Plask jepisz.
<laughs>
<laughs>
No, marnuję czas.
Ty stary, odwróć się jeb.
No.
Dobra, załatwi się go jeszcze. Kawałek mu zostało życia. Proszę państwa. Chyba w dobrą stronę idę. Te nasze piękne pomarańczowe t-shirty. Firmowe.
Da.
Made in China.
Firmowa Made in China.
A on sobie odnowił życia jakiś. Cwaniak jeden. No puść mnie.
No coś tam odnowił.
No puść mnie! Masz ją. Żryj.
O Boże.
Moje, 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 moje. A. No i proszę. Ginąć! Au. Będziesz mój! Fuck you! Fuck you, currywurst.
Ej, a mi teraz kasa ekran.
Wii! Powrót do gry. I proszę bardzo, staty rosną. Skip. Co tu mamy? Ła, dostałem kolejny schemat na łopatę, świetnie.
<laughs>
Już mam ich, no, trochę. A nie. To jest na to, no to mam teraz przy sobie. U.
Już mam na łopatę.
Stać mnie? Nie stać mnie. A na ten nóż też mnie nie stać.
<laughs> Bitok.
No ja.
<laughs> Bitok razy dwa.
Fuck you. Dobra, więc to już będzie na tyle. Chyba szybko dosyć zleciało. 10 minut.
Chyba.
Patrzcie, zombiak nam pomacha. Taki słodziaszny.
Powiedz mi, że pocha.
Macha no, buja się aż.
No boję się.
No bujaj się.
No.
Dobra, więc trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie ten beznadziejny kolejny filmik. <laughs>
Dlaczego beznadziejny?
Bo ty jesteś, jak to kiedyś ktoś powiedział.
A, Marcin.
<laughs> Nie wnikamy w kto, więc trzymajcie się.
Na razie.
Na razie.